Cześć, witajcie w Lifestyle'owym piątku. Dzisiaj e, idę na imprezę, gdzie motywem przewodnim jest galaretka i każdy ma przynieść jakiś swój pomysł z galaretką, także mam nadzieję, że pomysły Wam się spodobają. Ja zdecydowałam się na zrobienie takiego e, jakiego pomysłu z galaretką dla dorosłych i dla dzieci. E, pierwszy pomysł to melon, galaretka w melonie. Do tego potrzebujemy ostry nóż, oczywiście deskę, no i melona. Może to być każdy inny owoc, który współpracuje z galaretką. Słuchajcie, może to być papaja, jabłko, gruszka i tak dalej. Do tego potrzebujemy galaretki, oczywiście, co za tym idzie w różnych smakach i kolorach. Można zrobić jeden smak, ale wtedy nie uzyskamy gradientu, a to jest taki bajer trochę, więc to już zależy od Was. Rozrabiam te galaretki, cytrynowa, malinowa, kiwi. No i yy, melon, myję go dokładnie. Oczywiście, słuchajcie, to może być każdy inny melon. Może to być, tak jak Wam powiedziałam, owoc, który współpracuje z galaretką, to zależy od Was. I też yy, pamiętajcie, żeby go dokładnie umyć i yy, no i oczywiście wytrzeć, dlatego że te yy, owoce to są różne, różne jakieś chemiczne rzeczy są na nich, na tych skórkach, także ja będę podawała tego melona ze skórką, więc yy, dokładnie go wymyłam i wytarłam. No i teraz przecinam na pół, dryluję, otwór zależy od Was. No i postanowiłam, że prze, przeleję sobie te galaretki do takich mniejszych pojemniczków i wsadziłam je do zamrażarki, żeby szybciej uzyskać gradient. Oczywiście możecie to zrobić tak jak chcecie w temperaturze pokojowej, natomiast ja nie miałam za dużo czasu i zdecydowałam się na takie wyjście. I fajnie to wyszło, ta galaretka trochę mi zaczęła tężeć, ale nic straconego, to, to się fajnie połączyło, zresztą zaraz zobaczycie, jak to będzie wyglądało. W tym czasie wsadzam melona do lodówki i czekam, aż stężeje, a zdecydowałam się, żeby zrobić dodatkowo taki tort dla dzieci, taki galaretkowo-żelkowy. Do tego potrzebujemy żelki, więcej żelków, ile tam chcecie, jakie żelki i formę. Ta forma, szczerze mówiąc, nie jest dobrym pomysłem, bo ma dziurę i no jest to bajer, ale ciężko strasznie się wyjmuje. No i teraz gradient, czyli kiwi, żelki. W międzyczasie, <laughs> słuchajcie, zgłodniałam, no i zrobię sobie swoje ulubione kanapki, czyli figę i um, ser kozi. Nie wiem, czy Wy też tak macie, ale uważam, że to jest duet, który się absolutnie kocha. To jest super. Tak samo jak awokado i pomidor. Tutaj wybrałam żółty i szybko zjadłam. Idę pod prysznic i teraz krem, który chciałam Wam ostatnio pokazać. Bardzo fajny krem, który dostałam od swojej przyjaciółki. Zawiera oprócz srebra wyciąg z korzenia żeńszeń i kasztanowca. On zwiększa i utrzymuje w naskórku wysoki poziom nawilżenia, czyli to, czego ja szukam. Ma takie bajeranckie tutaj opakowanie. Reguluje grubość warstwy rogowej naskórka. Może być stosowany pod makijaż lub jako pielęgnacja nocna. Ja nie używam, nie używam go pod makijaż, także bardziej właśnie jako pielęgnacja nocna lub taka pielęgnacja dodatkowa, więc jeszcze po tym nałożyłam sobie inny krem. I serum. Teraz y, używam serum ujędrniającego z Ireny Eris y, z pyłkiem opalizującym. Bardzo fajne, fajnie nawilża i też daje taki, y, taki połysk na skórze.
No i słuchajcie, szybko ubieram się, biorę coś tam, jakąś sukienkę, bo nie miałam za dużo czasu, proste dodatki, zegarek, bransoletki, poprawiam makijaż, nie miałam za dużo czasu na włosy, ale zdecydowałam się, że makijaż będzie jakiś tam w miarę, <laughs> w miarę wyglądał. Podkreślam rzęsy, ubieram się w zapach, oczywiście jeden z moich ulubionych Victoria's Secret, pokazywałam Wam. No i teraz melon, jako to wyszło? Fajnie wyszło, gradient jest, ten kolor malinowy jest fajny przy melonie. Fajnie to wygląda i podaję go w ten sposób. Oczywiście możecie to zrobić w trójkąty, nie trójkąty, jakieś tam jak chcecie. Galaretkę możecie wykorzystać w różny sposób, zrobić w kostkach lodu galaretkę, zrobić takie domino dla dzieci, kwadraty, w miseczkach, to już zależy od Was. Ten tort musiałam zabrać ze sobą, więc pokazuję Wam tak, jak kiedyś robiłam. No i słuchajcie, to tyle. Ja uciekam, trzymajcie się, miłego weekendu, do zobaczenia. Pa, pa!